Naprawdę.
Można się bawić w różne sposoby, niekoniecznie trzeba zażywać narkotyki lub innego rodzaju używki. Dopalacze to też w jakimś tam stopniu są narkotyki i wiem, że biorąc to, to po jakimś czasie to może stać się dla nas za słabe, tak? I możemy sięgać po coś mocniejszego, aż w końcu naprawdę możemy przesadzić. Przede wszystkim są tak złe, tak? Strasznie uzależniają i robią z głową różne rzeczy. Ludzie, którzy je biorą, później nie wiedzą, co robią.
Co nie jest dobra rzecz. Strasznie niszczy psychikę i człowieka.
Nasunę takie ciekawe powiedzenie, jeśli wchodzisz między wrony, musisz skakać tak jak one, tak? Więc to zależy od tego, z jakim towarzystwem się zdajemy, czy ci ludzie mają na nas dany wpływ. Jeżeli chodzi o mnie, to nie czuję wielkiego pociągu do narkotyków, co nie zmienia faktu, że czasami człowiek samowolnie nabiera takiej ochoty.
No nie wiem, żeby odreagować stres.
Po prostu, bo się nudzą albo nie wiem, może chcą być fajni.
Może chcą troszeczkę adrenalinki, chcą zabawy, zresztą często też chcą pokazać wśród znajomych często, że potrafią to zrobić. No i jak to jest, jak to wszędzie można dostać, to nie ma problemu, żeby się uzależnić.
No bo namawiają ich osoby z towarzystwa. No oglądają się też różnych filmów i potem ich do tego ciągnie.
No bo mają problemy. Młodzież teraz nie potrafi powiedzieć o swoich problemach najbliższym, rodzinie lub nawet w szkole powiedzieć o tym wychowawcy czy komukolwiek. I jedyną drogą ucieczki ich wydaje mi się, że są narkotyki, że sięgają, żeby zapomnieć w jakiś sposób.
Myślę, żeby zaimponować swoim znajomym, tak. I może właśnie też jak naoglądają się jakichś głupich filmików.
Chęć poznania czegoś nowego, towarzystwo. No i po prostu młodość, trzeba się wyszaleć, no tak to jest.
Dla zabawy, żeby lepiej się bawić, bo znajomi zachęcają, żeby przyszpanować.
Wydaje mi się, że to jest pewien sposób, to jest ciekawość, tak? Poznanie czegoś nowego. Jak też dla niektórych może być to sposób ucieczki, sposób taki nirwany, więc wydaje mi się, że to są najpopularniejsze powody. Lub też zaimponowanie, tak? Pokazanie, jaki ja jestem macho, jaki jestem pro.
Bo chcą być fajnie, chcą być w towarzystwie.